Uwaga. Ale padło.
What the shit? Dobra. Cen centerki.
Tam ma ktoś dragona?
Centry.
Ej, dragona ma ktoś?
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Wal.
Kaka stawiający plejty zamiast drabiny, no nie wiem. <laughs>
Bo ci kolejną drabinę zniszczę i będzie Awiel krzyczał.
Uspokój się.
Plejty, plejty mu zniszcz.
<laughs>
No, no tak się stresuje, że aż biec nie może na górę.
<laughs> Zostaje na dole. Kaka, spokojnie, oddychaj.
<laughs> I naprawdę plate pada na strzała?
Jeszcze jeden, dawaj. Tak.
Tak.
<laughs> No to nieźle.
Tak.
Dużo na pewno można nimi robić.
A przecież skoczyć.
Dobra, to może tak na szybko ja w ogóle wyjaśnię, o co w tym filmie chodzi. E, Kaka, którego pewnie większość z was kojarzy z moich filmów, z grania z nami, czy to Wunta, czy bardzo rzadko wrasta. E, gra sobie bardzo dużo na P S e, z losowymi ludźmi i co jakiś czas do nas też pisze, czy nie chcemy wpaść razem z nim sobie czegoś zrajdować. I tak też właśnie było tym razem. Zapytał się nas, czy nie chcemy wpaść na S dwa, e, na online, zrobić jakiegoś szybkiego rajdzika na jakiś team, który tam sobie gra. Ja w sumie tych typów praktycznie nie kojarzę poza, poza jednym z nich, który mnie kampił dwa filmy temu e, z Grizzly, jak się zrespiłem na plaży. Hehe. Ogólnie nas było czterech, plus chyba jedna osoba potem losowa od Kaki, a tych gości było trzech, plus potem też jacyś losowi ludzie w ogóle im pomagali, także ostatecznie tam ich było chyba nawet z sześciu momentami. Tak czy siak nieważne, dużo się działo i to było spoko.
Puste. Tak?
Te, te do Reta już z, z cekami?
Tak, idź puste. Biegają w
Tak, sposób, tak,
Wszy, wszystkie
barze, biegają w barze.
tak, sposób, tak, sposób.
brać?
Nie, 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 nie.
Leży jeden.
Czekaj, ja nie tepam.
Dobra, mam chłopa z kalingiem. E, czekaj.
A ja to na pewno ich baza, się nie myliłem?
No stary, skąd ja mam wiedzieć?
Zabił.
Odsuwać się, odsuwać się!
Zabiłem kogoś z nich. Czekaj, czekaj.
Ej! A kaka, czemu?
Tak, Stefana zabiłem, no.
Kaka w grupie nie jesteś, ej.
Oho.
Centry, centry, centry. Będę rozwalał.
Aha, no jestem kurwa downem.
Szybko poszło.
Dobra, dead. What the shit, jeszcze jedna senterka tam jest w pokoju. Czekaj, kakao, nie chcę, żeby mnie przeorało. W wodzie cały czas.
Nie pada.
Wy, wy, wychodzi, wychodzi!
Dobra, padła.
Dead.
Jest centerka gdzieś?
Nie wiem, ja zeskakuję piętro niżej, zeskakuję, okej?
Ja też zeskoczę.
Tam działka są sto procent.
Czekaj, mam cztery pompy mam na chłopie. Yy, sorry, w tych emocjach moje zdolności matematyczne zawiodły, okej? Dobra, tu nie ma więcej senterek. Co? Nie, dobra, gdzieś jest. Gdzieś jest. Niżej!
O!
Zjebi, kaka! Dostał hita. Centry są na dole. Hituje się.
Leży. Ja mam, mam, mam...
Weź deto i walnij w deto od kaki.
Nie ma tu deto. Nie mów, że spadło.
Na dole leży, bo spadło.
O kurwa. Łóżko tam jest. Leży łóżko. Nie wiem, gdzie jest drugie. Jest drugie łóżko. Yy, w, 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 Czekaj, nie, już mam.
Czekaj, mapelka sobie biorę. Weź save'a. Zalogował się chłop!
Log, lognął się chłop. Ej, ma maceki na sobie. Yy, żyj, siusiak, żyj. Tepa siusiak. Tepam, tepam do ciebie. Akceptuj mnie szybko. Nice. Super, super, tu są ceki, chłopie.
Ja rozwalę centry tam na dole z Dragona.
Dobra, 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 dobra.
Co to za jakiś...
Kampią.
Ej, dostaję!
Skąd?
Nie wiem, skoczył chyba z góry, nie wiem. Ta, wbili na górę.
O kurwa, ja jestem na samym dole teraz.
Red, czekaj.
Czekaj! Leżę, leżę. Padłem na samym dole. Weź kapon mapla, będziesz z góry walił jak ten. A będziemy czyścić dach.
Dobra, go. Go, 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 siadaj.
Kurwa, ale ammo to ja nie mam.
Czekaj!
O kur...
Aha, dobra. Ja pierdolę.
Mayday!
Szybciej będzie na dach, przysięgam. Naprawdę. Nie chce mi się wyciągać teraz tego.
Jakby co, biorę cztery ceki, jeszcze reszta w szafach.
Dobra. Chociaż oni to już tak schowają, że już gówno zrobimy, ale zostaje wierzyć w cuda.
Oni tam jeszcze pewnie zamurowali. Siadaj.
Nie, ja pierdolę. Ale próba była dobra. <laughs>
Retu, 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 retu.
Ty, ale musisz chyba wysoko lecieć, co? Jak ty z maplem będziesz skakał.
Ej, tam jest y, pięciu typa.
Co?
Nie mam tylu ammo w pompie, mam cztery ammo w pompie.
Trzech jest ich. I co, ktoś im pomaga, tak? A, rurociąg z tym Savitar Beary, czy jak on tam ma.
A nie mam parasolki.
Ja mam.
Padłem od tego, wysokości. Nie wiem.
Jesteś tam, Peczek?
Tak, cicho. Możecie tepać.
Ja tepam. Już.
Szybko, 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 szybko.
Piszuj, ja już wpisz, wpisz, T P A.
Ja za sto sekund.
Patrz się.
Akceptuj retu.
Ej, kurwa, Hes! Super! T P A.
sto sekund.
Mam Devilsa i Mapla tutaj. Jest jed... A ty, ty! Jezus, przepraszam. Przepraszam. Uważaj, karka! Ja pierdolę. Ej, tutaj, tutaj Dragon leży, dwa maple na chłopie.
Ej, oni...
What the shit. Oni już naprawiają dół.
Nie ma tak łatwo, chłopcy.
A ile tu granatów mieli?
Oni z mapla będą walić do was.
Uwaga, w takim razie. Ja nie mam... Dobra, mam mapla w drabie. Niech skaczą. Szkoda, szkoda mu.
dwadzieścia sekund pewnie.
Dobra, dobra, czekam. Kurwa, pompiarz. Leży. Tam jakieś pompy na pewno leżą i tak dalej.
Patrzcie w górę cały czas.
Jest, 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 leci.
Gdzie?
Od lewej.
Niech skaczą, no ja czekam z maplem w razie co.
To nad nami. Leci, leci jeden.
Ekspos za tobą!
Co to wal? Co? Nie no. Bez grupy.
Typ nad nami.
Leci, leci jeden, tak, tak, tak.
Ja walę kaka.
Cicho, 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 cicho.
Tory kaka.
Połączył się jeszcze jeden.
Leży.
Ma ktoś mi dać ammo do mapla? Mam trzy tylko w maplu.
Ja nie mam, ja mam czterdzieści mi zostało w dramie.
Dobra.
Aha, dół jest otwarty. Ej,
Ja miałem wszystkie
Ja, zesko ja zeskoczę niżej.
stawia, stawia, stawia.
Jeszcze raz.
Miałbym ochotę tak bardzo tam zeskoczyć, nie?
Samolot leci.
Tam jest sentry raczej. Zalogował się gdzieś? Nie, rozłączył się.
Jakby co tam, gdzie dedłem, to leżą moje ceki.
Dobra, wstawił już flura, no. Tak to my nie możemy tego wolno robić.
Zbieram to kaka.
Dookoła masz pokoje, tutaj masz wodę i na samym środku jest jeszcze jeden na jeden, ale nie mam pojęcia co jest.
Mm.
W czterech rogach są ee, sentry.
To walę. Uwaga.
Ale padło.
What the shit? Dobra. Sen senterki.
Tam ma ktoś dragona?
Entry.
Ej, dragona ma ktoś?
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Wal.
Jest. Padło. W rogu, pod wami jest, pod wami jest.
Aha. Zabił mnie, nie wiem jak. T P A siusiak.
Każdy na dole już padł,
Co, co
To się
tak?
jest?
zmarnowały ceki?
Ej, zeskoczy, skacze, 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 skacze! Góra, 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 góra. Nie trafił.
Kurwa! No ja dead. No to my musimy tam wylądować i go tepnąć.
Tak.
<laughs>
A już mogę?
Eee, czekaj. Teraz. Ej, szele... Co? Zabiłem chłopa, który wyskoczył z samolotu, lecąc samolotem, co?
Tak.
<laughs> Kurwa! Nie wierzę, nie wierzę. Przysięgam, nie wierzę.
A ile z nas cek wypadło?
Dwie tylko.
Chuj wi.
Dwie tylko. Zostało. Więc nic praktycznie i puste bronie.
A ja nie mam ammo.
Restart za pięć minut.
Skus, ile masz punktów?
Patrz tam, Jarko!
Kurwa, nie wierzę, że ja takie gówno zrobiłem.
siedemdziesiąt siedem.
Elo, Miarko. <laughs> Co jest grane?
Co?
Czekaj. A, to jest z tą bazą nie tak w ogóle. I co? <laughs>
Ej, kaka, jak coś, to ja wiem, gdzie jeden logmo z cekami, więc mogę wam potem pokazać.
Ja pierdolstein. Wybiegli! O nie! No tak, to jest bez grupy. Czy tam, tam na sentry już nie ma ammo?
Ta, on jest wyłączony. Czy on im generator rozwalił?
Chyba tak.
Tak.
Musi być miliard itemów. Tu jest miliard itemów. Roketa, zostawiam jego. Ej, to jest chłop z maplem!
Siedzi
Ojoj!
O, Retu!
Ja pitole!
Żyjesz?
Tak! Mm, nie widzę. Jest dwóch tu!
Mm.
What the shit?
Exos, jesteś safe?
E, tak, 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 tak.
Mnie tepnie.
Dwóch w tym pokoju, tutaj. Drzwi po środku. Nice!
E,
Są tam we dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, za szafą się chowają.
Ja potrzebuję jakąś broń.
<laughs> Ja pitole, ale dym.
e, nie wiem o tym.
W sensie to ile tam itemów pójdzie na despawn teraz przy tym restarcie, to jest...
Bardzo dobrze, nie?
To jest chuj. W sensie, no...
Chyba o to chodzi, kaka. Czy ty chciałeś to zarobić?
Chciałeś ich dojechać, kaka, czy wyjść na plus?
W sumie nie wiem.
Żeby im zniszczyć jak najwięcej, za to, że moich kolegów prawie
Aha!
No to chyba się udało.
na offline zrajdowali.
<laughs>
No to gitara się ma, to się udało. A, ale jeszcze szafy, na całym dolnym piętrze są szafy,
Ja...
Tak.
więc...
Ja wiem, gdzie logmo chłop z cekami.
Ale ja nie rajduję po lód.
Nice.
Ma... Jestem w bagu!
Super.
Jak ty tam wszedłeś?
Zamknęli, kurde. Oni tu wszystko mają.
Dobra.
Tam jest dwa na jeden, to jest dwa na jeden.
Odsuwać się, odsuwać się, on walnie.
O kurw. Dobra, dobra, dobra.
Jak w trzydziestym dziewiątym.
No zejdź, kapo.
Be careful. O, zaodejdź kapon.
Co tam jest? W środku.
Nie wiem, ale chyba expost.
To ja jestem za tobą.
A, nieważne.
A, leci rocket.
Dobra, leci, leci.
Dziękuję.
Sam tam.
No teraz nie wejdziemy tam. <laughs> Dobra, zabiłem Krzesława. A, to jest...
Dead, dead, dead. Tam jeszcze są.
Nie, ten rurociąg, rurociąg tam jest.
Głębokotę, patrz.
Je, yeah, jakiś Vexo jeszcze.
Kaka tepnij, kaka, schowaj się. Kaka, schowa się i tepnij.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, je, jest jakiś kaling tam w wodzie albo cokolwiek?
Chyba nie ma amunicji już. Zabijajcie ich z góry jakoś. Oni sobie cały czas wskakują.
Tam chyba chyba kaka jest u góry.
D to dwa maple tu.
Płynie tu ktoś, to ktoś od nich? Czy ktoś od nas?
Zabijaj.
Dobra, dead.
Jest.
Czy tam się da na parasolce wskoczyć?
Nie ma mamo, dobity jest, mega, mega obity jest ten chłop.
Dawaj, ekspos.
Je, jest, jestem tu.
Beda rozwal.
Do kogo te...
Jak ty tu wskoczyłeś?
Nie ma.
Da się tu wskoczyć, czy nie?
Parasolką.
Parasolką, nie ma tu beda.
Do kogo mogę tepnąć?
Wszedłem, wszedłem.
Do kogo tepnąć?
Do mnie na przykład.
Do mnie możesz.
Są tu, są tu. Jest za ścianą. Dobra, po hitach. Pa, jak pompa przez ścianę wypadła.
Dobra, retu.
Wytyfy. Skaczesz tam? Powo?
Pusto.
Dobra, nice. No nie wiem, tutaj już praktycznie nic z nich nie zostaje.
Dostali wipe'a.
No to jeszcze nie jest końcowy wipe, bo tak naprawdę jeszcze im sporo zostało, ale...
Nie, dużo, bardzo dużo nie zostało. Aż tak każę, każę.
Nie wiem, to, to chyba tyle tak naprawdę. Jak tak se patrzę.
Dobra, wiem gdzie ma łóżko. Patrzcie, tu nad wami jest. Pokój jeden na jeden, tam jest łóżko ostatnie.
A. Ej, jest jeszcze Konrad! Dobra, Konrad dead. Ej, plecy dostałem, pod wodą, pod wodą, pod wodą. <laughs> Dobra, <laughs> zbiera mnie, lutuje mnie ten Vexo. No nie wiem, jak, jak na moje to już, to już jest tyle tak naprawdę.
Ha, zabiłem go kogoś.
Mają przeoraną bazę i nie wiem, tam już się nie ma o co bić tak naprawdę.
Dobra. To już koniec.
Z jeden pokój został i to jest walka o resztę itemów, co zostały. Jakieś puste kalinkardy na ziemi.
<laughs> Do kogo ja mam strzelać, mi powiedz?
Nie wiem, next time, jak będziemy znowu coś rajdować na online z kimś poza od nas, to grupa, bo bez tego to ja już to pierdolę.